Dodaj kolorów swojemu życiu. Więcej barw. Zapraszam. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w My Art i zapraszam do malowania. Tym razem yy, chciałam yy, wrócić do baśni yy, o Śpiącej Królewnie, ponieważ yy, inspiracją do tego filmiku był ostatni wielki przebój kinowy Czarownica dwa. Wcześniej w telewizji widziałam film pod tytułem Czarownica i tam na podstawie właśnie baśni o Śpiącej Królewnie zobaczyłam piękną ekranizację. Aczkolwiek y, moja wybujała fantazja nie dorównywała tego, co zobaczyłam w kinie. To też byłam bardzo zadowolona i bardzo podobał mi się ten film. Oczywiście inspiracja do rysowania, do malowania jest ogromna. Zacznę od wyzwania. Dzisiaj, w dzisiejszym wyzwaniu, w dzisiejszym wyzwaniu chciałabym namalować malutki obrazek. Ponieważ kupiłam bilet w kinie, to też zapłaciłam za niego. Nie powiem Wam ile. W każdym bądź razie namaluję na paragonie od um, tego właśnie, y, na paragonie i oczywiście będę malowała na drugiej stronie tego paragonu. Ale co na tym paragonie namaluję? No zastanawiałam się długo i cóż można w takim malutkim kawałku papieru zrobić. Więc yy, wpadłam na taki pomysł, że namaluję na nim kwintesencję tego filmu, czyli przedmiot, bez którego Śpiąca Królewna nie mogłaby zasnąć na sto lat, czyli kołowrotek. A teraz zapraszam do malowania kolorowanki. Oczywiście kolorowankę mogą robić wszyscy, nie tylko dzieci, również dorośli. I dzisiaj będę malowała w kolorowance mm, kolorowankę kredkami, ale jak skończę rysować kolorowankę, to wtedy zużyję olejku dla dzieci. Pędzelkiem całą kolorowankę, ale, albo te miejsca, które um, chciałabym zaznaczyć, ale najlepiej zamalować właśnie całość, dlatego że cała powierzchnia papieru robi się wtedy taka tłustawa, no jak namalujemy, zamalujemy tylko jedną postać, no to ona się będzie jakoś, jakoś wyróżniać, a chodzi o to, żeby zblendować bardzo ładnie te kolory, zjednolicić je i efekt jest bardzo ciekawy. Kolejną rzeczą, którą sobie postanowiłam, że zrobię do tego filmu, będzie przeniesienie obrazka, który wydrukowałam w komputerze, na płótno i na deskę. Tutaj pomocny będzie klej. Ja wybrałam sobie klej, który każdy może sobie kupić w Polsce. Jest Wikol i tym klejem malujemy deskę albo malujemy właśnie powierzchnię płótna, a potem przekładamy, przykładamy stroną tą wierzchnią obrazek i zostawiamy na dwadzieścia cztery godziny. Następnego dnia ścieramy papier. Oczywiście na mokro. Ale wróćmy do, do filmu. W filmie Czarownica jeden, jak i Czarownica dwa są dwie główne postacie, które przewijają się właśnie przez te dwie części. I jest to Aurora, ta maleńka królewna, która przez złą wróżkę właśnie została zaklęta czy zaczarowana. Natomiast i, i druga osoba, czyli właśnie ta trzynasta wróżka. Tutaj mamy ją nazwaną w Polsce Czarownica, aczkolwiek angielska wersja tego tytułu co innego oznacza. No ale zostańmy, zostańmy przy tej czarownicy, nie będziemy się już tutaj rozrabiać nad tytułem. W każdym razie ja postanowiłam namalować te dwie postacie plus jeszcze jedną, która występuje tylko w tym trzecim filmie. Jest to właśnie królowa e, matka Filipa.
I e, wydaje mi się, że te trzy postaci świetnie oddają e, pewne charaktery i pewne, nawiązują do pewnych temperamentów, czy e, też e, występujących w świecie różnych rzeczy. Na przykład królowa Ingrid, którą tutaj widzicie, ona w filmie nosi piękne perły i jest dla mnie właśnie taką osobą, która reprezentuje, reprezentuje świat taki materialny. Kamienie symbolizują właśnie, e, kamienie nadają tutaj właśnie taki charakter ziemski. Natomiast Aurora jest już inną osobą, ona żyje w kniei i jest wypełniona tym życiem e, roślin, zwierząt, które tam e, mieszkają, ale ona też bardzo często nosi na, na swoich sukniach, e, czy bardzo kocha właśnie kwiaty i ona tutaj by się świetnie nadawała do tego świata roślin i ją namalowałam właśnie w ten sposób, tą istotę Aurory. Natomiast już ta sama czarownica jest dla mnie takim odzwierciedleniem świata zwierząt, ponieważ ona nie tylko tak wizualnie ma rogi, posiada rogi, posiada takie ubrania, które właśnie z tym światem się wiążą, czyli jakieś tam elementy pazurów, jakieś zadziorne, te skrzydła, które potem ona dostaje, a wcześniej ich, prawda, nie miała. No więc ona już tutaj ma wielką moc i yy, nawet można by było powiedzieć, że czasem ma moc taką nadprzyrodzoną, bo wywołuje pewne zjawiska, aczkolwiek zwierzęta, kiedy się y, bardzo zdenerwują, kiedy polują, one też stają się takie nieobliczalne, jak ta właśnie Diabolina. I nie pokażę Wam teraz, jak właśnie malowałam tych, te, te portrety, przygotowałam je gotowe, ponieważ za długo by to być może trwało, aczkolwiek też eksperymentowałam, jak mi wyjdzie akwarelami, takie, jak mi wyjdzie taki portret. Żadna z tych postaci nie jest bardzo podobna do e, aktorów czy aktorek, które występują w filmie, aczkolwiek wydaje mi się, że istota ich postaci w tych obrazkach jest zawarta. Oczywiście będę malować dalej, spróbuję jeszcze sięgnąć po postacie męskie, bo one też są bardzo inspirujące. Mnie już zabrakło papieru, muszę sobie zakupić nowy papier akwarelowy i wtedy spróbuję. Także dołączę je do albumu, tak sobie założę w album tego filmu, do tego filmu Czarownica. I na koniec chciałam Was zaprosić, żebyście Na czarnym papierze pastelami albo kredą spróbowali namalować postacie fikcyjne, takie fantastyczne, których jest mnóstwo w tym filmie, w jednym i w drugim, i one są przecudne, przesympatyczne. Niektóre są troszeczkę śmieszne i może odrażające, ale wszystkie są bardzo ciekawe. Ja wybrałam z pierwszego filmu dwie wróżki, wróżkę liściową i wróżkę rybną, a z drugiego filmu bardzo mi się podobał jeżyk i bardzo mi się podobał ten grzybek. Grzybka na, namalowałam tak, jak pamiętam go z filmu, aczkolwiek wydaje mi się, że on um, inaczej nieco wyglądał, ponieważ no nie miałam, nie zapamiętałam go za dobrze. I tutaj właśnie polecam tą technikę. Kiedy namalujecie już swój obrazek, swoją postać, dobrze dla utrwalenia całości popsikać pracę lakierem do włosów. Wtedy ona nabierze trwałości. A na koniec zapraszam wszystkich, którzy nie lubią malować nawet, do tego, żeby stworzyć kleksy, stworki. Jest to coś bardzo ciekawego, coś bardzo śmiesznego, coś, co rozwija wyobraźnię. Ja tutaj użyłam na początek tylko tuszów. Po prostu narobiłam takie plamki i spróbowałam coś z tego stworzyć. Przychodziły mi do głowy różne pomysły. No i oczywiście można robić te stworki nie tylko tuszami, ale można też farbami nachlapać i wpuścić wodze fantazji. Być może któryś stworek będzie inspiracją do kolejnego filmu, czy kolejnej części, którą sobie albo sami wymyślicie, albo być może zostanie zrobiona kolejna ekranizacja tego, tej baśni.
Jak widzicie, ja tutaj nic takiego specjalnego nie poczyniłam. Pierwszy obrazek, pierwszy kleks przypomina mi właśnie takiego, takiego feniksa, a drugi pies też jakieś stworzenie, drugi pies latający też może być, dlaczego nie. I tutaj chciałam Wam na koniec pokazać moje obrazki. Feniks, który namalowałam, to w porównaniu z tym filmowym Feniksem jest jakiś feniks, jest jakimś feniksikiem, jakimś malutkim, śmiesznym, e, ognistym ptakiem. E, ale te postacie, które ja malowałam, e, takie istoty elementarne, jak, jak krasnoludki, jak jakieś właśnie elfiki czy, czy sylfy, istoty elementarne ognia, czy też powietrza, no to one już troszeczkę mają taki obraz, jak widzicie, ale chciałabym wrócić do tego tematu, bo to jest bardzo ciekawa rzecz i ja w bardzo prosty sposób to namalowałam kiedyś, a teraz być może uda mi się stworzyć coś ciekawego, ale to może przy okazji innych, innych odcinków. No i co jeszcze takiego ważnego? Zapraszam Was oczywiście do obejrzenia tego filmu, filmiku My Art, gdzie rysowałam do, anima, do animowanego filmu Walta Disneya Śpiąca Królewna i tam też macie kilka fajnych pomysłów do tego, żeby rysować, żeby inspirować się i innych do rysowania, do malowania, do jakiejś działalności artystycznej, bo ona zawsze nam daje dużo dobrego. Nie tylko, że się wyciszamy, nie tylko, że, że wymyślamy coś, że koncentrujemy się na, na czymś, co jest piękne, co, co daje nam po prostu możliwość kreatywności. Także jeszcze raz zapraszam do tego filmu i zapraszam także na kolejne odcinki My Art. Do zobaczenia! Bye bye! Pa pa!